Witam Was serdecznie. Dzisiaj postanowiłem zająć się alokazją Calidorą, która zimowała tutaj zadołowana w gruncie. Jak widzicie, kilka ładnych odrostów jest z tamtego roku. Wychodzą młode liście, no ale właśnie wychodzą takie blade. Yy, tutaj między tymi nerwami takie żółte, to, zna-, o, to jest znak, że brakuje składników odżywczych. Tutaj ziemia w szklarni jest, yy, no nie oszukujmy się, yy, tu, tu, tutaj jest piach trochę zmieszany z torfem, yy, także ziemia taka ja-, jałowa. Yy, będę musiał wymienić tą ziemię tutaj pod pomidory. No ale co do alokazji, yy, no już widać, że tutaj się męczy, dlatego chcę, chcę ją już zabrać na zewnątrz. Przy okazji oddzielę kilka fajnych odrostów. Młode listki idą. Zabieram się za wyciąganie i zaraz wracam. No i alokazja została wyjęta. Patrzcie, system korzeniowy jak najbardziej ok. Ładne, grube sadzonki, odrosty. Spróbuję kilka oddzielić. Tutaj matecznik. Ładna, ładna sadzoneczka. Zaraz to pooddzielam i Wam pokażę, ile uzyskałem sadzonek i, i co z tym matecznikiem tutaj się dzieje, bo coś zauważyłem. No i alokazja została już podzielona. Wyszło kilka takich fajnych sadzonek. Oczywiście mnóstwo małych bulw jeszcze. Taka sadzoneczka. Wyszło ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem sztuk. No ale mm, matka, która kiedyś mi podgniwała, widać brakującą część bulwy. Tak wygląda. Tutaj już nie ma żadnego gnicia, to wszystko jest suche. No ale brakuje takiego kawałka. No i yy, co dalej z tym robić? Zawsze w sprawie alokazji dzwonię do mojego kolegi Macieja, który zawsze próbuje mi pomóc w takich sytuacjach. No i nawzajem yy, on też dzwoni do mnie w sprawie bananów, konsultujemy się razem, yy, co dalej robić w takich sytuacjach. Zawsze to dwie głowy, co to dwie głowy to nie jedna. Tak więc zadzwonimy do Macieja, niech nam powie, Niech sam się określi, co dalej z takim fantem robić. Halo, halo, Maciej, czy mnie słyszysz?
Cześć Zbyszku, witam wszystkich, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Podobno miałem sytuację z alokazją Calidorą, tak jak, tak jak Ty masz, też mi yy, przygniła, z tym, że yy, cały stożek wzrostu mi zgnił. Została dziura od góry yy, na tej bulwie, na tym yy, tworzącym się pieńku. Ostro zaczął właśnie padać u mnie deszcz yy, i po prostu tą bulwę yy, obciąłem równo z tą zgniliznę. Tak samo możesz Ty zrobić, Ty już nie masz tej zgnilizny, to fajnie Tobie wyschło. Yy, obetnij na równo przez środek tej zgnilizny albo obie połówki tą dolną z korzeniami, gdzie jest ta, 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 ta największa ta bryła korzeniowa. Obetnij i górę obetnij, ten, ten środek yy, wygryziony taki, to wyrzuć. Chyba że jest tam jeszcze to uśpione oczko gdzieś na tym, to jeszcze możesz to oddzielić, posadzić do osobnej doniczki, yy, przysypać, lekko zwilżyć, trzymać w ciepłym miejscu. Może coś z tego wypuści, może jakieś korzenie pójdą. Tak samo yy, górną część też do donicy, przysypać, yy, podlać i dół tak samo. Jeśli ma oczka, pokazywałem to na, na, tych, na swoich filmach o uprawie alokazji. Ma, jeśli ma oczko na tej bulwie, powinno z tego wypuścić yy, nowy, powinien wyjść z tego nowy odrost. Także działaj, powodzenia.
Dzięki, Macieju, za cenne rady. Trzymaj się cieplutko, bo słyszę, że u Ciebie pada deszcz. Tak więc, tak jak tłumaczyłeś, tutaj są korzenie wyżej. Zetnę to trochę tutaj pod tymi korzeniami. Tą górną część posadzę do donicy. No i ta dolna tutaj, widzicie, są jeszcze oczka. Jak utnę trochę wyżej, to z tych oczek, tak jak Maciej tłumaczył, powinno jeszcze coś wypuścić. Dodatkowo tutaj widzę, że mm, w tym systemie korzeniowym jest dużo takich małych bulwek, które właśnie odpadają. Coś takiego. Yy, tutaj, tutaj jest bulwka. Z tych yy, bulwek też powinny być małe roślinki, także cała bryła będzie w szklarni, yy, w donicy. No i chyba to dopóki konkretnie nie ruszy yy, ta góra, też yy, zostawię na razie w szklarni, żeby to fajnie ruszyło i dopiero pójdzie do gruntu. Przejdziemy jeszcze na chwilę do poletka bananowego. Pokażę Wam, co, w którym miejscu posadziłem te odrosty. Tak więc znajdujemy się przed domem. Poletko bananowe. Tutaj posadzone zostały trzy kalidory oddzielane Fajnie to już się zagęszcza. No ale jeszcze, jeszcze kilka roślin trafi tutaj. Tutaj między tymi czterema bananami też coś posadzę. No i to tyle w tym filmie. Jeszcze raz wielkie dzięki Macieju za, za rady. Yy, link do Macieja kanału znajdziecie w opisie. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłej, udanej niedzieli. Cześć!